Polski Ład. Zmiany w programie TAXEON. Zasady ogólne. W tym filmie pokażę Ci, jak zmiany w przepisach, które będą obowiązywały od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wpłyną na pracę w programie TAXEON. Składka zdrowotna. Składka zdrowotna będzie wyliczana automatycznie na podstawie kwoty dochodu i będzie wynosiła dziewięć procent Twojego dochodu. Podstawę obliczania składki za dany miesiąc stanowi dochód z poprzedniego miesiąca, przychód minus koszty uzyskania przychodu. Zgodnie z obowiązującymi przepisami składka nie będzie odliczana od podatku. W przypadku, gdy podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne w danym miesiącu jest niższa od kwoty minimalnego wynagrodzenia obowiązującego w dniu pierwszego stycznia danego roku, składka zdrowotna wynosi dwieście siedemdziesiąt jeden złotych. Uwaga! Ze względu na to, że składka zdrowotna jest wyliczana na podstawie kwoty dochodu, który wyliczany jest w sposób narastający, do wyliczenia składki za dany okres konieczne jest zapisanie rozliczenia okresu dla wszystkich miesięcy poprzedzających okres, dla którego obliczamy składkę. O braku zapisanych rozliczeń będzie informował czerwony wykrzyknik przy składce zdrowotnej oraz komunikat w programie. Zmiana widoku składek Z U S w sekcji Rozlicz okres. Składki Z U S za dany okres wybrany w lewym górnym rogu są widoczne w tym samym miesiącu. Na przykład wybierając luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w sekcji Rozlicz okres będziemy widzieli składki Z U S za luty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Uwaga! Jest to zmiana w stosunku do dotychczasowego widoku składek Z U S, czyli tego, że składki Z U S były widoczne w miesiącu ich opłacenia, na przykład w lutym składki za styczeń. Wyjątkowym okresem przejściowym będzie styczeń. W styczniu dla użytkownika będą widoczne składki Z U S podwójnie ze względu na to, że dla grudnia musimy zachować dotychczasowy sposób widoku składek Z U S, natomiast dla stycznia chcemy zastosować zupełnie nowy widok. W związku z tym w styczniu w sekcji Rozlicz okres będą widoczne dwa obszary składek Z U S. Składki za grudzień opłacane do dziesiątego stycznia. Składki za styczeń opłacane do dwudziestego lutego. Wprowadzamy także zmiany w sposobie wyliczenia podatku dochodowego. Zmianie ulega dochód, dla jakiego stosowana jest stawka siedemnaście procent. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie to kwota z przedziału pomiędzy trzydzieści a sto dwadzieścia tysięcy złotych. Dla pierwszych trzydziestu tysięcy dochodu będzie uwzględniana kwota zmniejszająca podatek obowiązujący od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pięć tysięcy sto złotych.
Ulga dla klasy średniej. Ulga dla klasy średniej to odliczenie od dochodu przed opodatkowaniem. Może z niej skorzystać podatnik, którego przychód roczny pomniejszony o koszty prowadzenia działalności wynosi od sześćdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu dwunastu złotych do stu trzydziestu trzech tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu dwóch złotych. W sekcji Pulpit wprowadzamy terminy, w jakich należy wywiązywać się z obowiązków podatkowych względem ZUS i Urzędu Skarbowego. W kaflach dedykowanych dla zaliczki na podatek dochodowy, podatek V A T oraz ZUS są wskazane terminy, w jakich należy dokonać wpłaty tych zobowiązań. W związku z tym, że dla każdego użytkownika składka ZUS zdrowotna będzie wyliczana indywidualnie, w sytuacji ręcznej edycji składek ZUS możliwe jest przywrócenie wyliczenia składki przez program TAXEON. Wystarczy w sekcji Rozlicz okres obok edytowanych składek ZUS wybrać opcję Ustaw domyślne składki. Uwaga! Opcja ta jest widoczna tylko w sytuacji, gdy zmieniliśmy składki ZUS ręcznie. Dziękuję za uwagę.